Dzień dobry, w dzisiejszym materiale będę mówił o telewizorze Hisense sześćdziesiąt pięć U siedemdziesiąt osiem Q Pro. Czym w ogóle jest ten telewizor? No jest to mini L E D z Hisense'a, taki mniej więcej ze środkowej, nieco wyższej półki. Bo podstawowe telewizory to są telewizory E osiem, dalej jest seria U siedem, dokładnie model U siedemdziesiąt Q lub U siedemdziesiąt Q Pro, czyli ten model. No i najwyżej na ten rok są modele U osiem Q. A dlaczego o tym mówię? A dlatego, że na te telewizory ze średniej, średniej wyższej półki możemy patrzeć dwojako. Czasami są to telewizory, które są totalnie bez sensu, bo w stosunku do tych podstawowych modeli mają niewiele dodatków i wszystkie dodatki są bardziej zabiegiem marketingowym po to, żebyście je kupili, a nie po to, żebyście zobaczyli jakąś różnicę. Ale czasami są to telewizory, które są świetnie wyposażone, niewiele odbiegają od topowych modeli premium, a tak naprawdę kosztują mniej. No i taki właśnie jest Hisense sześćdziesiąt pięć U siedemdziesiąt osiem Q Pro, dlatego myślę, że warto go poznać. Maciek Turalski, zapraszam Was do oglądania. Po wyjęciu z opakowania ukazuje nam się duży sześćdziesięciopięciocalowy ekran o umiarkowanej wadze. Obudowany wysokiej jakości materiałami sztucznymi, odpowiednio sztywny i wytrzymały. Na górze jest oczywiście cienka ramka, po bokach ekranu tak samo, jedynie troszeczkę grubsza jest ta dolna belka, na niej znalazło się logo producenta. Wszystko postawione jest na dwóch metalowych, co ważne, nóżkach, które połączone są takim plastikiem, który robi wrażenie takiej płyty aluminiowej, chociaż jest to plastik, jest to tylko taka zabudowa tych dwóch nóżek, ale wygląda to naprawdę dobrze i jeszcze na tej podstawie z tyłu są miejsca do ogarnięcia kabli, czyli do przyczepienia tych kabli, żeby gdzieś tam z tyłu nie latały, no i żeby nie były widoczne, czyli jeżeli chodzi o estetykę, no to Hisense ma dużego plusa. Zaglądając do tyłu, oczywiście znajdziemy tam, e, otwory do uniwersalnego wieszaka ściennego, bo taki telewizor można powiesić. Po lewej stronie, patrząc od tyłu, jest wejście do kabla zasilającego, a po prawej są wszelkie złącza. I to jest fajne, że mamy tutaj po pierwsze wszystkie złącza antenowe, mamy oczywiście wejście do internetu, wyjście audio, analogowe złącza U S B, no ale są też złącza H D M I i wszystkie cztery z nich to są H D M I dwa jeden, które jak najbardziej są w stanie przyjąć obraz sto sześćdziesiąt pięć herców. Później będę Wam mówił o tym, że jest tu matryca o bardzo szybkim odświeżaniu, więc to jest istotne. Jest oczywiście jedno H D M I z E A R C, także mamy pełen komplet. Jest także oczywiście wejście Common Interface, jeżeli ktoś chciałby podłączyć jakieś kodowane kanały bezpośrednio do telewizora. Oczywiście w takiej jakości już musi być full wypas i tutaj jest. W zestawie mamy oczywiście pilota, to jest pilot już też taki z serii premium, czyli on jest taki fajny, podłużny, ale dosyć tutaj wąski, bardzo fajnie leży w dłoniach, te przyciski mają taki fajny mały skok. Czuć, że jest to taka lepsza jakość. No i na dole oczywiście jest panel słoneczny, bo ten pilot można doładowywać właśnie za pomocą słońca, światła. Cały czas sam się doładowuje, a gdyby komuś zabrakło, no to jest U S B C.
Nie trzeba wymieniać żadnych baterii. Nie wiem, czy wiecie, ale dokładnie ten model telewizora został uhonorowany nagrodą EISA na rok dwa tysiące dwudziesty piąty dwudziesty szósty jako Best Buy Mini L E D T V. Chodzi oczywiście o to, że jest to najkorzystniejszy zakup na rok dwa tysiące dwudziesty piąty dwudziesty szósty spośród wszystkich mini L E D ów. No i coś w tym rzeczywiście jest, bo ten telewizor odznacza się, e, bardzo korzystnymi cechami, rzeczywiście praktycznie pod każdym kątem użytkowania tego telewizora. Więc jednocześnie będzie on fajny dla graczy, będzie on dobrym telewizorem do domu dla tych, którzy chcą korzystać na przykład z funkcji smart, ale także sprawdzi się jako telewizor do prawdziwego kina domowego, dla takich ludzi, którzy chcą oglądać filmy z wysokim kontrastem, ze świetną czernią, w ciemni, robić sobie seanse, plus do tego jakieś świetne nagłośnienie. Tutaj też się sprawdzi. I właśnie poopowiadam Wam o tym, jak ten telewizor odnajduje się w tych realiach, w tych potrzebach, które są nieco różne, ale gdzieś dążą do tego samego, czyli do rozrywki audiowizualnej. Na początek kilka słów o jego charakterystyce gamingowej. Ten mini L E D o rozdzielczości Ultra H D wyposażony został w matrycę, która natywnie oferuje stu sześćdziesięciopięciohercowe odświeżanie obrazu. Parametr ten umożliwia wyświetlanie obrazu z wyższą płynnością, a także lepiej dostosowuje się przede wszystkim do nowoczesnych konsol i komputerów. Jest to zatem idealne rozwiązanie dla tych graczy, którzy oczekują rozrywki na dużym ekranie. I nieważne, czy jesteś graczem tak zwanym weekendowym, tak jak ja, i grasz sobie w jakieś gry ściganki, czy lubisz jakieś inne rodzaje gier, strzelanki, R P G i tak dalej. Do tego wszystkiego on się jak najbardziej nada. Posiada tryb gamingowy, który minimalizuje opóźnienie wejściowe do kilku milisekund. Dodatkowo zmienia charakter obrazu tak, abyśmy w każdym momencie mogli ujrzeć jak najwięcej detali. Granie w gry ma inne wymagania niż oglądanie filmów czy seriali. No i Hisense dobrze o tym wie, dlatego stawia nie tyle na spektakularną obróbkę kolorów, oczywiście w grach, co na szybkość, płynność oraz odwzorowanie detali. I takie rozwiązanie świetnie się sprawdza. W trybie gry pojawia się także inne menu ekranowe. Pokazuje nam najważniejsze parametry obrazu, pozwala na uruchomienie dodatkowych opcji przydatnych w grze, a także szybkie wejście do najważniejszych funkcji. Telewizor korzysta oczywiście z funkcji Variable Refresh Rate, jest idealny do podłączenia PlayStation pięć, Xbox X Series czy komputerów gamingowych. Wszystkie starsze konsole oczywiście też będą zgodne z tym telewizorem i można je śmiało podłączać. A może nie szukasz telewizora gamingowego, tylko uniwersalnego telewizora dla całego domu, do całej rodziny, jako duży telewizor w salonie? No i jak najbardziej U siedemdziesiąt osiem Q Pro też jest do tego. Po pierwsze, zacznijmy od tego, że ten telewizor jest dostępny w kilku różnych wielkościach. pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć, taki jak ten, siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć i sto cali, moi drodzy. Więc osoby, które mieszkają na przykład w bloku i mają niewielki salon, znajdą dla siebie pięćdziesiątkę piątkę lub sześćdziesiątkę piątkę.
A ci, którzy mają ogromny apartament, mogą skorzystać na przykład z obrazu osiemdziesięciopięciocalowego, a jeżeli mieszkasz w jakiejś rezydencji pod miastem i masz stumetrowy salon, to stucalowy telewizor też będzie idealny dla Ciebie. No i co w nim jest takiego dobrego do tego domu? Po pierwsze to, że ta matryca, ona jest no już dość mocno jasna. To ja mówię bardzo delikatnie, bo dwa tysiące nitów w szczycie to jest naprawdę dużo. To po pierwsze pozwala na wyświetlenie dobrego H D R-u, ale o tym będę mówił troszeczkę później przy kinie domowym. Ale z drugiej strony jest też idealne do bardzo nasłonecznionych pomieszczeń. Jeżeli masz salon przeszklony, wiadomo, dzisiaj tak jest, że wpuszczamy dużo światła do naszego domu, to nie musimy się bać, że kolory z tego telewizora będą słabe i wypłowiałe. Dalej, ta matryca ma także powłokę antyrefleksyjną, czyli odbija mniej światła niż standardowe matryce, więc nie mamy czegoś takiego, że w ciemnej scenie bardziej widzimy to, co się odbija z okna, a nie rzeczywiście scenę wyświetlaną przez telewizor. Oczywiście nie jest to typowo matowa matryca. Hisense dobrze wie, że tamte mają swoje problemy inne i to jest taki kompromis pomiędzy tymi błyszczącymi, bo na wierzchu jest błyszcząca, ale daje za to pełną głębię, mega głębię czerni, bardzo fajny kontrast, to jest ich plus. No i jednocześnie na ile się da, no to minimalizuje właśnie odbicia światła. Z drugiej strony technologia mini L E D, ta odpowiada za co? No oczywiście za kontrast i za wyświetlanie czerni. I nie chodzi tu tylko o to, że ta czerń ma być wyświetlana, no bo jest, bo nawet podstawowe telewizory mini L E D są w stanie ją wyświetlić, ale chodzi o kontrolę, czyli o to, że jeżeli tu jest jasno, a tu zaraz obok ma być ciemno, no to te telewizory w zależności od wielkości dochodzą nawet do tysiąca stref lokalnego wygaszenia, czyli ekran pocięty jest na około tysiąc kawałków i każdy z nich niezależnie może się rozświetlić i zgasnąć. No lub oczywiście przyciemnić, rozjaśnić. Także dzięki temu mamy wysoki kontrast, no bo czerń i biel to jest kwestia kontrastu, ale ten kontrast jest jednocześnie dobrze kontrolowany i jest bardzo precyzyjny, także na przykład mała świeczuszka na ciemnej scenie na stole świecąca nie rozjaśnia nam całego ekranu, tylko w tym miejscu jest jasno, ale poza tym jest ciemno. I to buduje ładną dynamikę kolorów, to buduje piękny kontrast, taką głębię obrazu, charakter kinowy oraz nasycenie kolorów, także tymi ciemnymi składowymi. Dzięki temu ten telewizor się dobrze ogląda w każdych warunkach. Więc jeżeli chcecie oglądać sobie zwykłą telewizję, chcecie oglądać Netflixa, chcecie oglądać coś z Prime'a, z YouTube'a, tak jak teraz oglądacie, no to jak najbardziej ten telewizor się do tego nadaje pod względem właśnie tych parametrów matrycy, ale jest jeszcze trzecia sprawa, czyli poprawa jakości obrazu. Tutaj już mówimy o procesorze HiView A I Engine Pro, czyli procesor, który jest znacznie szybszy i wydajniejszy niż ten sprzed roku, które były stosowane w telewizorach i dzięki niemu, dzięki sztucznej inteligencji, ten telewizor sam poprawia nam jakość obrazu. Jak pewnie wiecie, lub może nie, to Wam powiem, obraz z telewizji to nie jest obraz Ultra H D. Obraz z Netflixa, nawet jeżeli jest Ultra H D, jeżeli jest Dolby Vision, to i tak jest w jakiś sposób kompresowany. Podobnie jest na innych portalach V O D, więc zawsze Z tym obrazem jest co robić, aby doprowadzić go do ideału. I Hisense dzięki temu, że wykorzystuje sztuczną inteligencję, która zna pewne obrazy, potrafi dostosować się do danego typu wyświetlanego obrazu, poprawia kolory, poprawia czystość. Chodzi tutaj między innymi o redukcję szumów, ale także współpracuje z procesorem obróbki obrazu pod kątem płynności. No i oczywiście poprawia rozdzielczość obrazu po to, żeby dostosować go właśnie do matrycy cztery K. I to wszystko fajnie się sprawdza w użytkowaniu, dzięki temu te same materiały, które możecie oglądać na Hisense i na innym telewizorze, tu wyglądają po prostu lepiej. Pod kątem nie tylko czerni i bieli, ale całokształtu budowania tego obrazu. No jeżeli chodzi o telewizor uniwersalny dla całej rodziny, no to każdy ogląda coś innego. Jeden korzysta z YouTube'a, drugi z Netflixa, trzecia osoba z Disney Plusa. Te wszystkie aplikacje są dostępne w tej technologii smart, z którą, z której korzysta Hisense, czyli z technologii VIDAA. To jest już technologia VIDAA dziewiątej generacji. Dlatego to działa wszystko szybko, sprawnie. Każdy może wejść w aplikację, którą lubi. Te polskie, te zagraniczne, one tutaj są dostępne. Wiadomo, nie ma ich aż tyle, co w sklepie Google, ale nie zacina się, nie ociąga się jak oprogramowanie od Google. Są wszystkie najpopularniejsze i każdy znajdzie coś dla siebie, a jednocześnie będzie z tego korzystał wygodnie i szybko. No i dodatkowo jest tu sterowanie głosowe po polsku, ale także takie, które nie wymaga trzymania pilota w ręku. Można po prostu do tego telewizora mówić, on będzie nas rozumiał, no i będzie wykonywał nasze zadania. A teraz kino domowe i wyświetlanie sportu. Będę mówił o tym w zasadzie w jednej części tego materiału, bo dużo elementów jest tutaj bardzo podobnych do siebie. Po pierwsza sprawa to jest oczywiście kontrast, jasność i efekt H D R. Najczęściej w filmach, które oglądamy i w serialach mamy właśnie H D R lub Dolby Vision, Dolby Vision I Q, H D R dziesięć plus. To są technologie, z których korzysta ten telewizor. Tutaj wszystko jest pełna zgodność ze wszystkim. No i oczywiście dzięki wysokiej jasności ten efekt jest widoczny i to jak jest widoczny, po prostu cudownie. To jest najlepszy telewizor do H D R-u w takiej średniej półce cenowej. Jeżeli szukacie czegoś dobrego, gdzie chcecie mieć fajny efekt, wow, dobrą czerń i bardzo wysoką biel i mocne światło, to Hisense U siedemdziesiąt osiem Q Pro jest telewizorem dla Was. Dalej, płynność obrazu, która również ważna jest w kinie, jak i w sporcie, no bo przecież jeżeli ktoś, nie wiem, gra w piłkę, w tenisa, to raczej chcecie widzieć detale, a nie jakąś rozmazaną kreskę na ekranie. Płynność też jest na bardzo wysokim poziomie i tu właśnie pomaga ta matryca sto sześćdziesięciopięciohercowa, do której procesory dorabiają dodatkowe klatki po to, żeby wszystko było płynniejsze i dokładniej widoczne. To jest mocna strona tego telewizora i rzeczywiście ta funkcjonalność tutaj działa. Oczywiście w filmach mamy więcej ciemnych scen, mamy nastawienie na mocne kolory, na dobre nasycenie, ale jednocześnie taki kinowy look trochę przyciemniony. Bardzo często tak jest. W sporcie zależy nam na jasnych światłach, na kolorach, na przykład na dobrym kolorze murawy. Oczywiście każdy tryb jest inny, czyli tryb do filmów i tryb do sportu jest inaczej ucharakteryzowany, ale niemniej jeden i drugi robi swoją robotę bardzo dobrze. Czyli w kinowym mamy ciemniej, ale świetny kontrast.
W sportowym mamy fajne nasycenie, ale jednocześnie na przykład wygładzenie twarzy, co jest bardzo dobre, żeby nie pokazać twarzy jakichś czerwonych, spoconych mocno, tylko bardziej naturalnie. Mamy na przykład wzmocnienie zielonego w przypadku pokazywania murawy. I co jest ciekawe, tutaj również jest A I i A I rozpoznaje, jaki to jest materiał, co on w danym momencie wyświetla i tutaj dopasowuje parametry obrazu właśnie do tego materiału. To jest fajna rzecz, która już dziś może nas wyręczyć z ustawień i zrobi to jak najlepiej dla nas. Poza tym oczywiście czujnik oświetlenia, czyli telewizor sam bada, jakie oświetlenie jest w przestrzeni, w której w danym momencie stoi i tutaj też dopasowuje jasność i nasycenie kolorów właśnie do warunków panujących w otoczeniu. Także jest to świetna sprawa, która rzeczywiście działa. Ona z jednej strony wspomaga takie systemy jak Dolby Vision I Q czy H D R dziesięć plus Adaptive, ale jednocześnie działa też przy obrazie S D R, czyli przy każdej telewizji dopasowując nasz telewizor do możliwości i do warunków, w jakich w danym momencie pracuje. Także jeżeli jesteście fanami sportu albo kina domowego, to Hisense również jest telewizorem dla Was i śmiało mogę powiedzieć, że również jest to jeden z najlepszych telewizorów, jakie widziałem ostatnimi czasy właśnie do tych zastosowań. Moi drodzy, na koniec. Na koniec jest jeszcze dźwięk. Wiadomo, że jeżeli jesteś fanem kina domowego, raczej podepniesz kino domowe albo co najmniej dobrego soundbara, ale to, co telewizor ma w środku, i tak jest godne pochwały, bo są tu dwa głośniki stereofoniczne, które grają nam prawy i lewy kanał. Jest tutaj subwoofer, który oczywiście odpowiada za niskie tony. Są też dwa głośniki, które odpowiadają za efekty surround, które działają na zasadzie odbicia od ściany. Mamy tu więc system dwa jeden dwa, który naprawdę działa dobrze, bo jest i dynamiczny, i ma dobry wokal, i ładną buduje scenę. Jeżeli chodzi o jego kompatybilność, to Dolby Atmos i D T S Virtual X oczywiście są i telewizor jak najbardziej jest w stanie wysłać te tryby obrazu na przykład do soundbara czy dobrego kina domowego. Więc pełne dobre audio macie w zestawie, ale z możliwością rozszerzenia o dalsze elementy, jeżeli byście tego potrzebowali. A więc moi drodzy, na koniec podsumowując, Hisense sześćdziesiąt pięć U siedemdziesiąt osiem Q Pro polecam świadomym użytkownikom, którzy wiedzą, jakie korzyści daje dobry mini L E D i chcą zaspokoić oczekiwania wyższe od przeciętnych. Hisense to telewizor o wspaniałej czerni i bardzo dobrym efekcie H D R. Jest to także jeden z najbardziej wszechstronnych telewizorów, który z pewnością będzie cieszył wszystkich użytkowników domu. Ja Wam dziękuję za uwagę, to było tyle. Piszcie w komentarzach, co myślicie o tym telewizorze. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!